Cześć, tu Bożena z Zielonego Parapetu. Dziś pokażę Ci, jak w naturalny sposób pozbyć się szkodników z Twoich roślin. Mamy do wyboru dwa rodzaje pożytecznych roztoczy. Swirski i dobroczynek. To mali sprzymierzeńcy, którzy żyją na roślinach i skutecznie eliminują szkodniki. Jeśli zastanawiasz się, jak używać saszetek, już podpowiadamy, to naprawdę bardzo proste. Chwytaj zawsze za górną część opakowania, nigdy za środek, żeby nie uszkodzić roztoczy. I co najważniejsze, zawieszaj je od razu po zakupie i wymieniaj co półtorej miesiąca, żeby działały bez przerwy. Dobroczynek kalifornijski nie tylko skutecznie zwalcza przędziorka, ale też działa profilaktycznie. Szczególnie warto stosować go na roślinach podatnych na jego ataki, takich jak alokazje, kalatee, maranty czy bluszcze.
Swirski natomiast najlepiej sprawdzają się w walce z wciornastkiem, a przy regularnym stosowaniu działa również profilaktycznie, co jest szczególnie ważne w przypadku monster, fikusów i dracen.
Pamiętaj tylko o jednej rzeczy. Metod biologicznych nie łączymy z opryskami chemicznymi. Każdy środek ma swój okres karencji, czyli czas, kiedy nadal działa w roślinie. Dopiero po jego upływie można zastosować roztocza. I co najważniejsze, świrski i dobroczynek są bezpieczne dla ludzi i zwierząt, żyją na roślinach i nie roznoszą się po domu, więc możesz używać ich bez obaw. To rozwiązanie, które pozwoli Ci wreszcie zakończyć walkę ze szkodnikami w naturalny sposób i cieszyć się zdrowymi roślinami bez chemii i niepotrzebnego stresu. Jeśli jesteście ciekawi, jak wyglądają roztocza w przybliżeniu, chodźcie, pokażę Wam je pod mikroskopem. Rozetnę teraz saszetkę, ale pamiętaj, nie rób tego, ponieważ na opakowaniu znajduje się maleńki otwór, przez który roztocza swobodnie wychodzą.
Zobacz, są naprawdę małe, praktycznie niewidoczne dla oka. Dajcie znać, czy znaliście tę metodę.